O kurwa, jesteś idiotą! O co ty się żeś kurwa potknął? O kurwa! Te kurwa skowron!
Kurwa, zostawiliśmy go na grzybach wisień.
Skowron, wstawaj! Skowron!
Kurwa.
Nadchodzi zima, ale się nie martw, nie skończę na lodzie, bo ja już dawno skończyłem na lodzie. Tyle karatów na sobie, że zimno mi nawet jak w lato wychodzę. Natura mnie nie lubi, no bo spaliłem jej trawę. Towar zielony jak green screen, a więc pora na zabawę. Skończyły się święta, lecz niezmienne mam kolory na myśli. Ciągle wisi zielony, czerwony i zielony.
Fioletowy jak balast, ona jest dla mnie zbędna jak balast. Mówię jej nara, puf, puf, może spierdalać.
Jestem jak pirat, tylko nie z gęby, chociaż że mam srebrne zęby. Na egzoszkielet brakuje pieniędzy, daj mi jeszcze tydzień, będę nieśmiertelny, o! Będę nieśmiertelny.
I'm psycho, yo bitch, I'm stuck a washing machine for winter is coming, winter is cold, my heart was like the cold, I'm passing the line, I'm on the loop. Swallow up by the cold, they have long cash frozen, give me the call, I think I'm already frozen.
Ona ciągnie mnie za kabla, mordo do H D M I. Twój ziom wygląda na kabla, bo wyjebał się na psy. Mm. Kiedy zaczynam, tasuję, kiedy kończę, to kasuję. Mam takie jedno pytanie. Mm. Morsujesz?
Ocieplane mamy plany, sobie trochę nawijamy. Najebało w kurwę śniegu, składem ciągle się trzymamy. Na snowboardzie robię slajd, jestem w kurwę niedojrzały. Kurwo same rymy proste, weź mi polej.
W tym roku nie mrozi temperatura, a mrozi tu kurwa twoja głupota. Śniegu jest w kurwę, chyba nie ujdę. Tworzę muzykę, ty tylko bełkotasz. Zimno jest w kurwę, zakładam kurtkę, bo przeziębienie jest trudno ziomal. Katarak was łapie durnie. Dzisiaj nie skończę w trumnie. W trumnie mikrofon, żeby nagrać wokal.
Miałeś to mówić.